Cześć, dzień dobry. Co karty chcą Ci dzisiaj przekazać? Jakie wiadomości masz usłyszeć? Być może ostrzeżenia, być może potwierdzenia. Pierwsza czy druga karta, którą wybierasz dzisiaj Ty, napisz swój wybór oczywiście na dole w komentarzu. Zapisz film, aby nie zgubić tego czytania. A zatem ja wybieram drugą, a Ty? Karta numer 1, karta Księżyca. Karta, która mówi o tym, że to jest czas pracy nad lękami własnymi. To, żeby nie przekładać swoich lęków na fakty, nie wywołuj wilka z lasu, ale to też karta, która mówi o tym, intuicja i sny będą do Ciebie przemawiały. Karta numer 2, rycerz kielichów. Karta, która mówi o tym, zwróć uwagę na swoje emocje. Jeśli jesteś osobą samotną, ktoś tutaj się Tobie przygląda. To są też gesty dobrej woli, czyli ktoś może Cię wesprzeć, ale też możesz coś reaktywować. Zatem jeżeli czegoś Ci odmówiono, nie mogłeś, nie mogłaś coś zrobić, spróbuj jeszcze raz z własną inicjatywą, inaczej niż wcześniej, a Ci się to uda. Dobrego dnia!